Trzeba z tym żyć, wiesz, trzeba się z tym turlać. I, i pozwolić temu czasem zniknąć, potem się znowu pojawić, potem zniknąć, a przede wszystkim jakby pracować mimo wszystko. I też robić inne rzeczy niż tylko książkę w danym momencie, bo mam też coś, to, to jest też coś takiego, że ja lubię też być w innych projektach. Ja teraz oprócz książki jestem w dwóch projektach scenariuszowych. I czasami to jest tak, jak robisz trzy projekty naraz i zajmujesz się w danym momencie tym jednym i masz coś takiego, że wiesz, że masz coś takiego, że zaczynasz mieć wątpliwości, to potem możesz wrócić tam tych dwóch i powiedzieć sobie, dobra, okej, w tych idzie mi jeszcze gorzej. Także nie jest tak źle. Um, wiesz, no, pisanie do, serii, pisanie do filmu, pisanie do obrazka jest o tyle łatwiejsze, że nie jesteś w tym sam. W sensie masz nad sobie cały czas producenta, nad sobą producenta, który jakby cię prowadzi przez ten proces, wiesz, jakby cały czas z tobą pracuje bezpośrednio nad tym tekstem, a też de facto no, wydaje ci polecenia służbowe, nie? I to jest okej. To jest jednak praca dla kogoś, to jest takie zlecenie. A w książce jesteś sam. Nikt ci nie powie jakby co masz zrobić. Zwłaszcza jeśli ostatnie twoje książki dwie się sprzedały razem tam w dwustu tysiącach egzemplarzy. Tym bardziej nikt ci nie powie, co masz robić. Niestety, no. I wiesz, i masz, i wiesz, że możesz oddać naprawdę... To nie jest tak, bo w tym momencie ja bym o swoim wydawnictwie coś brzydkiego powiedział, że moje wydawnictwo wzięłoby ode mnie cokolwiek, a tak nie jest. Tylko chodzi o to, że jest jakby dużo ci wolno. I wolno ci też spieprzyć, a nie chcesz spieprzyć. I tylko sam siebie przed tym upilnujesz. I jest to trudne, bo to jest, wiesz, no... Jest to trudne, ale...